Cześć, tu Ilona, Świadome Piękno. Zapraszam Cię dzisiaj do wysłuchania mojego audio o żalu. Na tym kanale dzielę się tutaj wiedzą i doświadczeniem pracy mojej z ciałem, emocjami, relaksacją, jak sprawiać i poznawać siebie, zaciekawiać się sobą, aby codziennie doświadczać dobrego samopoczucia, lepszego zdrowia fizycznego i psychicznego. Dziś będę rozmawiać, opowiadać o żalu. Żal to emocja, tak jak wiele też innych emocji, która ściąga nas w dół. Myślę, że się z tym zgodzicie. Żal jest tą emocją, która nas nie wspiera, nie wzmacnia, a ściąga w dół. Żal dotyczy generalnie utraty, straty. To silny związek z utratą czegoś, kogoś. A tak naprawdę żal to utrata dla naszego ego. Dla naszego głębokiego takiego ego. Czyli to jest informacja, straciłam coś, utraciłam i nie mogę być szczęśliwa, szczęśliwy. A więc jakie są <clears throat> wewnętrzne objawy? Takim objawem jest to, że czujemy duży smutek, który może prowadzić do apatii i to duże poczucie straty wnosi do naszego życia takie ubolewanie. To jest niechęć do przyjęcia faktu, co się wydarzyło. To takie wewnętrzne pielęgnowanie urazy, poczucie bycia ofiarą. To wewnętrzne użalanie się nad sobą. To również próba wymuszenia litości. Tylko że litość w efekcie i tak daje spadek samopoczucia. Żal to poczucie porażki, czyli bycie w takim utraciłam, utraciłem, straciłem. Żal za tym, co straciłem.
Kluczowe jest wtedy to, że trzymamy się wtedy przeszłości. Jesteśmy w przeszłości. My nie żyjemy w tu i teraz, tylko nasze bycie jest w przeszłości. Najczęściej ta emocja żal powstaje wtedy, gdy burzy się nam poczucie bezpieczeństwa. A zatem jak pracować, co zrobić, żeby poczuć się lepiej, żeby móc puścić, odpuścić ten żal. Ważne w takim momencie, kiedy czujemy, odczuwamy żal, jest świadome doprowadzenie do akceptacji, do zrozumienia, że to się wydarzyło, że to się wydarzyło, że straciliśmy. Ważne jest też, że mimo wszystko, że to się wydarzyło, że straciliśmy, jesteśmy warci miłości, że zasługujemy na wszystko, co najlepsze. Niezależnie od tego, co się wydarzyło. Co może być przeszkodą właśnie w odczuwaniu i w przejściu, w odczuwaniu żalu i przejściu jakby do lepszego samopoczucia? Blokujące mogą być różne systemy wierzeń. Ból wtedy pojawia się falami, kiedy czujemy żal. I takie uświadomienie sobie, że mimo tej sytuacji, utraty, nie musimy pielęgnować z żalu. Taka wewnętrzna decyzja, że już mogę z tego zrezygnować. Co jest pomocne? Jakie techniki, jakie narzędzia są pomocne wtedy? Ważna jest modlitwa, jeśli ktoś jest osobą wierzącą i lubi to narzędzie. Wszelkiego rodzaju techniki oddechowe, regressing, czyli jakby powrócenie do tych głębszych sesji regressingu, które ja też prowadzę, pogłębienie <clears throat> i wrócenie do momentów, kiedy ten żal po prostu powstał. Sprawienie, że poczynimy różne działania, które sprawią, że będziemy mieć więcej energii, siły.
Najważniejsza wtedy jest taka nasza postawa i decyzja, że chcemy z tego wyjść. Pomocne też w emocji żalu są afirmacje. I takie ćwiczenie, które bardzo lubię, uważam, że przynosi fajne efekty, rezultaty, to jest ćwiczenie lustro. Lustro to ćwiczenie, kiedy możemy codziennie, systematycznie, przez dłuższy czas, nie przez jeden dzień, tydzień, tylko przez dłuższy czas, spojrzeć w lustro z taką czułością, wrażliwością i powiedzieć do siebie: ja swoje imię kocham, lubię, szanuję, akceptuję i doceniam siebie taką, jaką jestem i jestem z tym bezpieczna. To ćwiczenie daje możliwość odpuszczania właśnie w żalu w każdym dniu, kiedy on może mieć miejsce, może wracać. Tak jak wspomniałam, ten ból jest falowy. Jakie mogą być jeszcze sprzyjające dobre rozwiązania w miejscu żalu, jak jesteśmy? Polecam pracę z Huną. 7 zasad Huny niesamowicie jest procesem dość szybko wychodzenia z żalu. Czytanie książek Louise Hay. Tam jest tak dużo treści wspierającej puszczanie właśnie żalu. I jeszcze jedno narzędzie, które widzę, że w tej emocji jest niesamowicie skuteczne, refleksologia stóp. Masaż stóp. To jest coś, co wspiera proces wychodzenia z żalu. Możemy wesprzeć ten cały proces. Więc jeśli potrzebujesz takiego wsparcia, zapraszam do mojego gabinetu. Prowadzę sesje indywidualne, również grupowe. Jeśli potrzebujesz takiego wsparcia online, też jestem dostępna. Zapraszam po więcej informacji na mój kanał. Do usłyszenia. Życzę dobrego, dobrego dnia. Pozdrawiam. Ilona.